Cześć! Witajcie na kanale Środki Transportu. Po przerwie tygodniowej wracam do Was z nowym odcinkiem z terenu, może nie z podróży, ale z terenu. A w dzisiejszym odcinku wytłumaczę Wam, jak, na czym polega to, że pociąg może jechać po danym torze, ponieważ większość z osób, które mają podstawową wiedzę, wie, że odbywa się to dzięki zwrotnicom kolejowym, ale tu ładnie widać tory. A niektóre osoby tylko to wiedzą. A w tym odcinku wytłumaczę, jak to polega teraz, jak to polegało kiedyś, dawniej, no i jak to wygląda na wąskotorówkach i na zwykłych torach tysiąc czterysta trzydzieści pięć milimetrów. Więc zapraszam do oglądania. No i od razu chciałem powiedzieć, że nie można takich rzeczy próbować robić na zwykłych torach. Te tory są nieużytkowane już od paru dobrych lat. W tym roku będzie sześć lat, od kiedy jechał tu ostatni pociąg. Więc jak widać, zdążyło to zarosnąć. E, no i tutaj sosenka ładna. Przejdziemy sobie po szynach. Te szyny to jest ten rozstaw, który tutaj jest, to który tutaj widzimy, to jest siedemset pięćdziesiąt milimetrów. No i pokażę Wam, na czym działają szyny. Dobrze, udajmy, że teraz ja jestem pociągiem i jadę. Ładnie jadę po szynach sobie, muszę ominąć sosnę. Jadę ładnie podkłady i jadę. No i jestem w tym miejscu. I jadę na ten tor po tym torze. Jednak czym to jest zależne, czy pojadę torem tym, czy tym? To jest zależne od tego, jak będzie przestawiona zwrotnica kolejowa. A zwrotnica kolejowa, żeby pociąg pojechał w tamtą stronę, czyli na tamten tor, załóżmy, że to będzie tor B, ten to będzie tor A, a tamten B. Żeby pojechał pociąg na tor B, zwrotnica musi być przy szynie lewej, czyli e, ta, znaczy szyna musi być przy szynie zwykłej, prostej, e, ta musi być przy szynie lewej. I pociąg wtedy wjeżdża na tą szynę, koło pociągu jedzie, dotyka tutaj tego i już wjeżdża na tą szynę, czyli już na tor B, a nie na tor A. I jedzie tutaj, tu ma łączenie torów, no i skręca sobie. I tak jest z każdej strony. A wtedy po tej stronie jest taki odstęp i wtedy koło pociągu jedzie po tej stronie, a nie po tej. Dobrze, więc kto steruje tym, żeby to działało dobrze? No w dzisiejszych czasach są to dyżurni ruchu, e, którzy no, sterują wszystkim za pomocą komputerów, więc no, e, zadanie jest łatwiejsze, ale nie jest takie łatwe. Kiedyś na pewno zrobię odcinek o dyżurnych ruchu, jak to robią wszystko.
I oni przestawiają to oczywiście teraz, ponieważ kiedyś szło wszystko to e, no, siłą e, mięśni. Zaraz pokażę wszystko, jak to działa. E, w dzisiejszych czasach wszystko odbywa się za pomocą automatyki, no i wtedy tor jedzie w tym kierunku. Jednakże zdarzyły się niestety przypadki, kiedy pociągi zostały skierowane na zły tor. Dlaczego? Ponieważ pomyłka była lub błąd systemu. I w takim przypadku tor na przykład stoi tutaj semafor i pociąg jedzie. Widzi, że ma światło S jeden stój, musi stanąć, bo wtedy na przykład zwrotnica jest w tej pozycji, a pociąg zamiast ma jechać w prawo, musi pojechać w lewo, czyli bardziej prosto. Więc zobaczycie, jak to wszystko działa już za chwilę. Mówię jakoś, że da się zrozumieć. Dobrze, więc teraz pokażę Wam, ponieważ teraz pociąg by jechał na tor B, co zrobić, żeby pojechał na tor A, czyli ten, na który chcemy, żeby jechał. Robimy tak, że jedziemy w tą stronę, to musi nam się przechylić i voilà. Wtedy odstęp pomiędzy szyną a szyną boczną, czyli pomiędzy tą szyną, a to jest szyna boczna, robi się tutaj, a tutaj, no niestety nie działa. Powinien być w pełni dociśnięty ten tor do tego. Czyli jeżeli tu miałoby coś znowu pojechać, wąskotorówka jakaś, to musieliby to naprawić. A najprawdopodobniej przeszkadza tutaj ta sosna i trawa. No i wtedy mamy, ustalmy, że wszystko dobrze. Pociąg jedzie tutaj, ma wszystko skrzyżowane tak. No i wtedy koła ma pociąg na tej szynie, dokładnie na tej, której pokazuję palcem, i na tej szynie. A jeżeli jechałby i to jest na tor A, czyli na ten. A jeżeli jechałby na B, miałby po, poczekajcie, bo już sam, na, na tej szynie i na tej szynie. Mam nadzieję, że wszystko zrozumiano. A teraz pokażę jeszcze raz, jak działa ten system. Więc kiedyś dyżurny ruchu ze swojej budki, e, <laughs> domku, jak zwał, tak zwał, musiał wyjść w deszczu, w śniegu, w upale i przestawić. I przestawiało się. Tu był taki trójkącik, się przestawiało i mamy przestawione. A teraz wszystko jest automatycznie. I żeby znowu jechać na tamten tor, musiał znowu w śniegu, w deszczu wyjść. O, udało się. Trzeba mocniej po prostu. I gotowe. Właściwie możecie się zastanawiać, ponieważ wąskotorówka tutaj, to jest gnieźnieńska kolej wąskotorowa, jest jednotorowa. Tutaj są dwa tory, <laughs> dlatego że tam mamy kierunek Anastazewo, tam mamy kierunek Powidz. E, a dlatego, że po prostu tutaj na przykład czasami zmieniano kierunek e, jazdy, czyli lokomotywa podjeżdżała dotąd, odczepiała wagony, jechała tu, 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 tutaj, przestawiali wtedy zwrotnicę na z tego położenia na położenie to.
Na to położenie. Tory były tu. Jechała, jechał pociąg tutaj. Tutaj, tutaj. Wjeżdżał na tor B. I zaraz Wam pokażę, dojdziemy do drugiego miejsca, gdzie była zmiana kierunku i Wam wszystko pokażę, o ile tam się uda dojść. Pomnijcie, co mam teraz powiedzieć. Idziemy, idziemy. Wtedy pociąg objeżdżał ładnie sobie tutaj. Tędy, tędy, tym torem B. Jechał. Ludzie stali na peronie, czyli mniej więcej tutaj.
Do stacji Suwałki i stacji Ełk, przez stację Kutno, Warszawa Zachodnia, Warszawa Centralna, Warszawa Wschodnia, Białystok. Planowy przyjazd o godzinie trzynastej pięćdziesiąt, wjedzie na tor drugi, przy peronie pierwszym. Opóźniony pociąg Intercity.
<laughs> Czekali. Tu był tor, na którym stały wagony. Tutaj stały wagony. Koło tablicy Ostrowo Stare. Tu stały sobie wagony. Tu objeżdżała lokomotywa naokoło. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Wagony tu mniej więcej się gdzieś kończyły, a lokomotywa idzie dalej. Pociąg dojeżdżał, lokomotywa dojeżdżała dotąd. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Tor miała nastawiony, żeby jechała tą szyną i tą szyną. Wyjeżdżała. O, i jedziemy, jedziemy, jedziemy. Dojeżdżała kawałek za ten przejazd kolejowy, czyli mniej więcej tam. Zatrzymywała się, stawała i chcia-, musiała z bardzo wolną prędkością jechać. Dojeżdżała, a wtedy tutaj dokonywano zmiany kierunku jazdy. Nie, nie podniosę. Musiałbym dwiema rękami, a nie mogę odłożyć telefonu. No i, a nie, właściwie jest w odpowiedniej formie. No i jechał pociąg, był, miał skierowane tak jak jest teraz. I, i jedziemy. I tam do tamtąd, gdzie się kończyły wagony. I podczepiał się z wagonami. A więc mam nadzieję, że... A nie, bo jeszcze zawsze jest podsumowując. Podsumowując, w dzisiejszych czasach wszystko idzie już za pomocą automatyki. E, dawniej było to wszystko e, ruchem, siłą mięśni. Teraz siedzi się przy radiotelefonie, zmienia się ustawienie na tablicy i tyle. Daje się na semafor sygnał S jeden, S dwa, zastępczy. O tym też kiedyś zrobię odcinek. I po prostu się steruje tym. No i tak to teraz wygląda. Pełno pająków już tu chodzi, ja mam arachnofobię, ale trudno. No i tak to jest. My też o tym oczywiście powiem, że w odcinku o nastawni ruchu, że dyżurni ruchu mają niezmiernie trudne zadanie. To nie jest to, że oni sobie siedzą i po prostu bąki zbijają i tyle. Tylko oni muszą mieć wszystko w... O matko, prawie się dźgnąłem. Wszystko w opanowaniu.
żeby po prostu nikogo nie zabić. Przez takie pomyłki, na przykład na dyżurni, na nastawni, na przykład w Starzynach doszło do czwartego, trzeciego, przepraszam, marca dwa tysiące dwunastego roku doszło do katastrofy kolejowej w Chałupkach pod Szczekocinami. No tutaj raczej pociągi i prędkość, jaką osiągały, to było maksymalnie trzydzieści kilometrów na godzinę. Głównie jeździły tutaj e, wagony silnikowe oraz lokomotywy V U R L czterdzieści pięć H, e, tak jak tu gdzieś na zdjęciu. E, lokomotywa później się spaliła, kolejkę zamknięto. Na razie jeździ tylko ona z Gniezna Wąskotorowego do Jelonek, ale o tym zrobię kiedyś odcinek. Dobra, więc w tym odcinku to byłoby już na tyle. Dzięki za oglądanie, cześć! Ważna sprawa, jedna ważna sprawa, e, którą już mówię tak po zakończeniu, ale mówię. E, otóż jeżeli widzicie czasami właśnie, widzieliście przed chwilą mechanizm, jak to się zamyka, jak to zmienia się, e, szyna po prostu, obraca. Em, I właśnie dlatego trzeba często uważać, ponieważ, em, no, jeżeli już się przechodzi przez dzikie przejścia, przez co naprawdę nie można przechodzić, to nie jest to jakiś wymysł, tylko po prostu no, jest to niebezpieczne. I tak jak się niektórym wydaje, że mogą uciec, tak samo no tutaj ktoś może przechodzić i może mu się noga zatrzasnąć w po prostu właśnie akurat w tym momencie może się mechanizm przesunąć i noga może się zatrzasnąć. I jak było w jednym ze spotów stop dzikim przejściom P K P, no i to nie jest żadna fanaberia, żaden wymysł, tylko czysta prawda. Dobra, więc dzięki za oglądanie, pamiętajcie o łapce w górę i subskrypcji. Dzięki za oglądanie, cześć.